Witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się w klubie Oktopus w Łodzi, a ze mną Damian Webster Stasiak. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
E, Damian, widujemy cię coraz częściej tutaj na macie, już na grupie zawodniczej. Ja wiem, że ty również łączysz pracę z życiem sportowym, tak to nazwę. I na okres przygotowań do pojedynku, jak wygląda twój tydzień?
No tak naprawdę ćwiczę codziennie. E, staram się trzy razy dziennie być tutaj na grupie zawodniczej. Oprócz tego dwa razy w tygodniu jeżdżę na treningi do Dawida. Oprócz tego dwa, trzy razy w tygodniu robię motorykę i dodatkowo jeszcze trenuję z moim trenerem, którym od zawsze trenuję, Radkiem Olczykiem w United Gym w Aleksandrowie. No i tak naprawdę mój tydzień jest cały wypełniony tren-, treningami, przygotowuję się najlepiej, jak jest to możliwe dla mnie.
Mhm. A co wtedy z pracą?
Przechodzi na boczny tor i treningi są kluczowe w tym momencie.
Okej, no bo nie każdy ma taką możliwość zarówno pracować, trenować tak intensywnie. Stąd moje pytanie. Twoja walka w styczniu w Warszawie z Adamem Soldaevem. Od kiedy wiesz o swoim pojedynku?
No od pojedynków, wiem, no od dłuższego czasu wiem, bo generalnie ja proponowałem gdzieś w wakacje pewnie, proponowałem grudzień. Dostałem informację, że po prostu na grudzień już nie ma miejsca, żebym na tej karcie się z-, znalazł. No i ko-, kolejnym etapem było, żeby ten grudzień przesunąć na styczeń. Przesunięcie o jeden miesiąc, no to nie jest aż tak dużo. Później jakby wróciła trochę ta opcja grudnia, no ale ja już wszystko sobie podporządkowałem i całe moje przygotowania pod styczeń, jest to miesiąc różnicy, więc jest to dosyć sporo, jeśli chodzi o przygotowanie, o bycie w najwyższej formie, więc z tego grudnia grudzień odpuściliśmy całkowicie, już skupiłem się po prostu na tym styczniu i wszystko robię, żeby na styczeń mieć przygotowany. Tak.
A to, żeby zawalczyć początkowo w grudniu, to zależało ci na tym, aby zawalczyć na tej gali w Gliwicach, która jest jedną z największych gal w roku, które organizuje K S W, czy żeby się najeść w święta? <laughs>
Generalnie no, chciałem po prostu zakończyć rok z dwoma, z dwoma walkami. Zrobiłem w tamtym roku, w tym roku jedną walkę, no i będzie to jedna, druga już będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zależało mi na tym, żeby po prostu była druga walka w grudniu, żeby zakończyć dwoma walkami w roku. A drugi etap, no na pewno byłoby milej, jakbym się najadł, niż jak <laughs> będę musiał tą dietę trzymać.
No tak, ta częstotliwość startów w tym roku no nie była zbyt duża. Czy ty byś chciał zwiększyć ją w przyszłym roku? Nie wiem, czy dwie walki w roku to jest dla ciebie optymalnie, czy więcej?
Dwie walki w roku to jest dla mnie op-, optymalnie. No, jeśli teraz walczę w styczniu, no to zakładam, że pewnie moja kolejna walka będzie coś po wakacjach. Strzelam wrzesień, może sierpień.
Mhm.
Pewnie tak sobie to ułożę. No nie sądzę, żebym się zdecydował na trzy walki, choć kto wie, tak naprawdę wyniki walk wszystko pokażą, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
E, Zanim e, przejdziemy do twojej walki z Adamem Soldaevem, chciałabym cię trochę zapytać o twoją e, kategorię wagową i sytuację w twojej kategorii wagowej w K S W. Jak dużym zaskoczeniem była dla ciebie walka Patryka Kaczmarczyka i Daniela Rutkowskiego?
No wiesz co, ja ogólnie ja obstawiałem tą walkę, że walka zakończy się na, na punkty, i, ale obstawiałem zwycięstwo tutaj Rutkowskiego.
Mhm.
No, ale obstawiałem, że to nie będzie łatwa walka, tylko to będzie walka zakończona na punkty. No tutaj Patryk Kaczmarczyk zaskoczył tymi, myślę, że ustawił tą walkę poniekąd tymi kolanami, tak, no mocny knockdown, po, tak naprawdę po którym przeciwnik już nie powinien stać, ale no tutaj e, po, Rutkowski się pozbierał i zebrał się w sobie i tak naprawdę trzecią rundę jeszcze wyrwał e, dla siebie na kartach punktowych. No i co, no ustawiło to walkę, no gratulacje dla Patryka, mocna walka, choć no udała mu się technika, czyli ten wyskok kolanami, choć to nie tylko raz, bo to kopnął to wie, wie, wielokrotnie, widać, że to było przećwiczone na treningach.
No, o, ostatnio wygrałeś z, z Pascalem Hinzenem, ale wcześniej miałeś kilka porażek po drodze. Czy jest jakiś zawodnik, z którym chciałbyś się zrewanżować?
No chyba każdy wie, że ja od dawna dążę do tego, żeby zrewanżować, zrobić re, rewanż z Robertem Ruchałą. Ale no będzie to będzie, no nie będzie to nie będzie teraz kluczowym przeciwnikiem dla mnie jest styczeń Adam Soldaev i nie zaprzątam sobie głowy na razie póki co innymi osobami. No w przypadku zwycięstwa nad Adamem, no to jest pewne, że będę patrzył w przód i będę patrzył na czołówkę, no bo jakby tych z tyłu już będę miał wtedy pokonanych, no i będę zaglądał mocno w pierwszą trójkę na sto procent.
Mhm. Jakiś czas temu o Adamie Soldaewie była taka opinia, że zawodnicy nie chcą się z nim bić. To chyba było w zeszłym roku, wydaje mi się pod koniec w jakimś programie Octagon Live Adam o tym wspominał. No i potem przyszła ta walka też z Danielem Rutkowskim. Jak dużym materiałem do analizy jest dla ciebie ta walka z Koloseum?
Mm, jakby ta walka os-, os-, ostatnia Adama, wydaje mi się, że nie do końca pokazuje jego jakby potencjał, jaki w nim, w nim jest. E, uważam go za lepszego zawodnika niż to, co pokazał na ostatniej walce. E, no i ja przygotowuję się na najlepszą opcję Adama, bo myślę, że w tej walce na Koloseum coś tam mu nie, nie zagrało, jakby uważam, że nie do końca był sobą.
Mhm. A czy ty będziesz sobą w styczniu i trzeba będzie cię <laughs> zabić, żeby cię pokonać?
Zawsze daję sto procent na walkach, tak? No, przygotowuję się, tak jak już rozmawialiśmy, najmocniej jak jestem w stanie. E, trenuję naprawdę ciężko, Na walkach dam swoje sto procent na tą chwilę, jaką będę, będę, będę w stanie dać, a czy to wystarczy, no to zobaczymy.
Mhm. E, chciałabym jeszcze zahaczyć o osobę Saladina Parnasa. Teraz było, jesteśmy świeżo po walce Bartosa z Saladinem Parnasem. No nie wiadomo, jak jego losy się potoczą i właściwie w której kategorii wagowej on e, wyląduje, ale jak ty e, widziałeś ta, tą walkę z Bartosem i jego poczynania w kategoria, dwóch kategoriach niżej, w sześćdziesiąt sześć, to e, czy ty widziałbyś siebie w walce z nim i jaki ty byś miał na niego ewentualnie pomysł?
<laughs> Jeśli chodzi o ostatnią walkę, no to szczerze to zaskoczył mnie na pewno tym, że fizycznie jest całkiem mocny.
Mhm.
Myślałem, że tutaj Bartos fizycznie będzie zdecydowanie przeważał nad swoim przeciwnikiem.
Mhm.
E, dziwiło mnie też, że Saladin tak mocno się kleił do Bartosa. Myślałem, że bardziej będzie ten clinch zrywał i wręcz Bartosa chciał uderzać i kąsać ciosami.
Mhm. Mhm. A wiesz, że niewielu ludzi nie jest świadomych tego, że to właściwie Saladin się kleił do Bartosa, a nie Bartos do Saladina. Wielu takich widzów pobocznych mają wrażenie, że to Bartos dążył do klinczu, a nie Saladin.
Znaczy, no, na moje oko, jak oglądałem tą walkę, no to jakby Bartos pierwszy wywierał presję na Saladinie, jakby jako pierwszy do tego klinczu zmierzał, ale no w momencie tam Saladin, jak już ten klincz był, no to nie chciał pozbyć się go wręcz, jak już ten klincz już był, jak już Bartos się do niego zbliżył i to Bartos klinczował i Bartos chciał to zrywać, no to wtedy Saladin nie chciał tego zrywać i to wręcz w drugą stronę chciał się kleić i e, obracał Bartosa w stronę klatki i się do, do niego przyklejał.
Mhm.
Ale jakby, no, no nie wiem, dla mnie na pierwsze oko to jakby pierwszy wywierał presję i się kleił ba- ba- Bartos, a jakby Saladin po prostu nie chciał się od niego oderwać i jakby Bartos jakby chciał zerwać klincz, Saladin mu to uniemożliwiał.
Mhm.
Tak wyglądało to na moje oko. Nie wiem, czy może to wyglądało tym, że po prostu fizycznie się czuł mocny z Bartosem.
Mhm. Mhm. E, no tak. E, no jaki ty byś miał plan na Saladina?
<laughs> Szczerze to nie wiem. Nie wiem, nie zastanawiałem się, nie jest to mój najbliższy przeciwnik, więc w ogóle no nie zaprzątam sobie tym głowy.
Mhm, mhm.
Z trenerami o tym nie, nie rozmawiamy. Gdyby taka opcja kiedykolwiek była, to wtedy na pewno byśmy się zastanawiali, jak, jak, jak podejść do tego tematu. Na tą chwilę naszym kluczem, jak podejść, to jest temat Adama Sol-, Soldaewa i szukania to tam, gdzie on jest słaby i szukania jakichś myków na Adama.
Okej. Mhm. Czy ty będziesz chciał w walce wykorzystać swoją przewagę doświadczenia, bo jesteś dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem niż Adam Soldaev?
Ja wiem, no doświadczony, jestem doświadczony, ale no na, na tym, na tym poziomie, czy ja, czy Adam, czy inni zawodnicy kategorii piórkowej tutaj Mówię o pierwszej piątce, szóstce, no to już to jest poziom podobny, już ka- każdy na tej macie spędził naprawdę dużo czasu, tych walk już ma sporo, więc to doświadczenie jest podobne tak naprawdę.
Mhm.
Tutaj też będzie jakby no, fo-, fo-, forma formą, ale wiadomo, że też w tych walkach jest dyspozycja dnia, chwili, dyspozycja podczas robienia wagi, później odbudowy. No dużo jest kluczowych na to, jak później ta walka wygląda. Na pewno Adam ciężko trenuje, ja ciężko trenuję i pewnie damy dobrą walkę.
Mhm. E, czy tutaj na macie masz kogoś, e, kto imituje ci Adama Soldaewa jako sparring partner? E, z kim najczęściej robisz sparingi pod tą konkretną walkę?
Z kim najczęściej robię? Tak naprawdę robię ze wszystkimi chłopakami do, nie wiem, do osiemdziesięciu pięciu kilo, to kto waży około osiemdziesiąt pięć kilo, to robię ze, ze wszystkimi. No jakby oczywiście, że tam trener da-, Dawid mówi chłopakom mniej więcej, co mają zrobić, jaki jest ich plan, tak, i co mam robić ja, ale jakby dla mnie kluczem jest, żebym ja był w jak najlepszej formie. Jeśli ja będę przygotowany i będę w swojej najwyższej formie, to nie będzie mi groźne to, co będzie robił Adam.
Mhm. E, ilu osób będziemy mogli się spodziewać e, na trybunach z twojej strony? No Łódź, Warszawa, ty jesteś z okolic Aleksandrowa, tak? Dobrze kojarzę. To chyba jakaś tam e, grupka kibiców na pewno za tobą pojedzie.
No, na pewno pojedzie, na pewno wiem, że takie moje sto osób jedzie jakby typowo za mną, jedzie w sektor mój, ale na, na pewno też będą osoby z, z Warszawy i z różnych okolic, które na pewno będą mi kibicować, bo jakby stąd, że byłem zawodnikiem i karate, i belgijskiego jiu-jitsu, no to tych jakby znajomych w wielu miejscach mam, więc myślę, że, że ten doping będzie całkiem fajny.
Mhm. Mhm. E, Damian, e, powiedz, e, kto będzie w twoim narożniku? No bo tak jak rozmawiamy, jesteś też z okolic Aleksandrowa i tam macie chyba też swój klub, tak? I ty masz e, Dawida Pepłowskiego w narożniku, ale kogo jeszcze?
No, zacznę od początku, że takim moim pie-, pierwszym trenerem i tak naprawdę od szóstego roku życia do dnia dzisiejszego jest Radek Olczyk, i który prowadzi klub United Gym w Aleksandrowie.
Mhm. Mhm.
Jakby jest moim trenerem od dziecka, jeszcze jakby już trener, rodzina i no wszystko, co najbliżej można po-, powiedzieć.
Mhm.
Jesteśmy cały czas razem. Jest Dawid Pepłowski i trzecią osobą jest mój przyjaciel Damian Karwacki.
Okej. E, Ja ci bardzo dziękuję za dzisiaj. Mm, Zrobiliśmy taki krótki interview <laughs> przed twoją nadchodzącą walką, żeby ludzie cię też e, zobaczyli. Ja mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy podczas Fight Weeku i życzę ci owocnych przygotowań i żebyś nie przesadził w święta. <laughs>
Będę się trzymał najbardziej, jak będę mógł i tak naprawdę byle bez kontuzji i będzie wszystko dobrze.
Jasne, dzięki serdecznie.
Dzięki.
Dzięki.